Hej, ja mam na imię Ernest i witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj będziemy grać sobie w chowanego, ale zupełnie inną, lepszą edycję, ponieważ zbudowaliśmy, w sumie to głównie Lenti zbudowała e, koło fortuny i polega ta gra na tym, że będziemy losować kolor, a następnie będziemy musieli znaleźć kryjówkę dokładnie w tym kolorze, więc będzie ciężko, dlatego że na przykład jakie są czerwone kryjówki w tym domu. Więc na samym początku zostawcie łapkę w górę oraz subskrybujcie mój kanał. Subskrybujcie także kanał Lenti oraz kanał Jacka Frosta, ponieważ na ich kanałach także pojawiają się filmy, ale przede wszystkim to mój subskrybujcie, bo jestem super fajny i mam nowy styl noszenia czapki. Noście tak czapkę i oznaczajcie mnie na Insta Stories Tritsus, to będę was udostępniał.
Gdzie jest twoja czapka?
Gdzie jest twoja czapka?
Ja nie mam czapki.
Co?
No.
No dobra, to co, ja w takim razie będę szukał jako pierwszy, a wy losujcie kolor. Liczymy do dwustu i gra muzyka, jest fajnie! Eee!
Dobra, już mam założone buty i możemy zaczynać losowanie.
Czemu obstawiłaś akurat, że będziemy na dworze się chować?
No bo nie wiadomo nigdy, co nam się trafi, więc trzeba być przygotowanym na wszystko.
To jest fakt.
O, dobra, to jest spoko kolor, bo jest dużo w domu kryjówek, ale już więcej nie mówię, żeby Ernest nie podsłuchiwał.
Dobra, autotunowe ziomeczki, teraz zamiast liczyć, będę po prostu rzucał piłką. Jako że liczymy do dwustu, to rzucę piłką sto razy.
No to przypał. <laughs> Lecimy się chować. Najpierw ty.
Dobra.
czternaście, piętnaście, szesnaście.
Uda ci się na drzewo wejść tutaj? Ej nie, tobie się uda, no. No ja większego wyboru nie mam. Mam jedną tylko rzecz, żeby się schować. No ja bym się w połowie już poskładał, gdybym miał tam wejść. Co jest do cholery jasnej? Lenti, błagam cię, nie spadnij tylko. Ej, to jest posrany. Masakra, ja pierdzielę. A to jest straszne.
No i uwaga, szukamy. Ciekawe jest, jakie kolory w ogóle trafili, ale jedno jest na czerwonym. Nie wiem, jakie, jaka jest kryjówka tak naprawdę czerwonego koloru.
Ej, odstań sobie.
Druga sprawa to chciałem zawsze się nauczyć śmiechu Scoobiego Doo, wiecie? Teraz wam zaprezentuję. <laughs> Nieważne jednak. Szukajmy ich w takim razie. Zobaczymy, gdzie się schowali.
Czerwony. Wiecie, co jest czerwone? Dach jest czerwony, a wszyscy dobrze wiemy, że da się schować na dachu w naszym domu. Dach jest czerwony. Jesus, faktycznie dach jest czerwony. O, to wygląda mi na kryjówkę. Ale nie jest kryjówką. Czy drzwi są otwarte? Uwaga, uwaga. Lenti lubi się wciskać w jakieś dziwne miejsca, więc może jest w szafie na przykład. Nie. Ej, chwila, jeżeli trafiła brązowy, bez kitu, gdy tutaj się schowała i położyli na to wszystkie rzeczy, to było ciężko ją znaleźć. Uwaga! Nie ma jej tu. Kurczę, no, letko nie jest. Łukasza pokój. Tutaj jest najlepszy spot. Nie ma. Harry Potter Challenge? Nie ma. Kurde, może w garażu gdzieś. O, coś słyszałem? Nie. Pozostała góra. I uwaga, mogę się założyć, że gdzieś tutaj jest Lenti. Ale w sumie kurde, gdzie się schował Łukasz? Przecież on jest duży. Nie ma. Okej, okay, zobaczmy dach. Tutaj. Nie ma. W garderobie się świeci. Nie. U siebie w pokoju by się schowała? Ej. Pod jej łóżko da się wejść, ale nikogo tu nie ma. Tutaj też nikogo nie ma. Ile ja mam jeszcze czasu? Półtorej minuty mam tylko? Kluczowe jest odgadnięcie koloru, ale z drugiej strony nie da się odgadnąć koloru, bo nikt mi nie powie, czy go odgadłem, więc... Szafki. Bez kitu. Ona może się zmieścić w szafce. Nie. Nie ma jej w żadnej szafce. Czerwone kryjówki. Jeżeli ktoś ma czerwoną kryjówkę, to musi być w namiocie chyba. Albo na dachu, a na dachu nikogo nie ma. Okej, dobra. Jest Łukasz. O nie! Co? Została Lenti i zostało mi dwadzieścia sekund. Szczerze mówiąc wątpię w szansę w znalezie- na znalezienie.
Dobra, Lenti wygrała tę rundę, stary.
Tak?
No, no.
Naprawdę? No to idziemy na górę. Kurde.
Gdzie ona? Co?
Jest tak wysoko, naprawdę.
Co?
Jest aż tak wysoko, stary.
Co?
No. Stary, wiesz, ile to jest metrów nad ziemią?
Dziesięć?
No, jak nie grubiej.
O co chodzi? Ja, ej, nie spodziewałem się kompletnie.
Lenti nie mogła uprawiać sportu. W momencie, kiedy dostała, to jej odwaliło. Patrzcie. Dla mnie to jest nieosiągalne, że tam mogę.
A umiesz stąd zejść? To kto? Ty szukasz teraz w takim razie.
Hmm. Dobra, to teraz moja kolej. W tym układzie ja idę do kibelka, daję wam dwieście sekund. Chowajcie się, wybierajcie kolorki. Powodzenia, nice.
Też bym chciał wejść na drzewo, ale na drugie. O, ej, brązowy. Jest brązowy. Nice.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding
Coś znajdę.
Dobra, teraz ja. W ogóle jest kolor multicolor, gdzie jeżeli uda wam się to wylosować, to możecie się chować gdzie chcecie. Ale wątpię, że będę miał takiego farta, szczerze mówiąc. Czerwony. Wiadomo, gdzie ja idę.
me what to do. I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon. And I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in in millions, they block.
Musisz uważać, bo te dachówki mogą być strasznie śliskie. I teraz przejdź za komin.
Ja.
Złap się komina teraz. Stój, stój tak jak jesteś, nie schodź.
Are you just gonna take that? Or will you fucking fight
No i wejdź tam. Dobra. Nie ma wyboru. Muszę się schować tutaj. Ale muszę się czymś przykryć, żeby to wyglądało w miarę legitnie. Dobra, <laughs> niech będzie to.
that? I don't wanna hear it anymore. I don't wanna hear it anymore. All these fucking thoughts, they
Trzeba odwalać więcej głupich rzeczy, trzeba w życiu być. Dobra, żartuję, szukamy. Zaczynam od teraz, musi być dziewięć trzydzieści na timerze. Wejdźmy do mojego pokoju jako pierwszego, ponieważ uznaję ten pokój za rzecz, do której nikt by nie chciał wchodzić na razie. Też ponieważ jest tu tak duży porządek, że każdy się boi, że coś ubrudzi, że zostawi jakikolwiek ślad po sobie. I stoprocentowo jestem pewny, że Ernest chciał się postarać tym razem, wylosował kolor brązowy i schował się w pudłach. O, coś tu się stało. Kurde.
Skomplikowane szukać w tych kartonach, więc nie przejdziemy dalej. Wiecie, że ta kanapa jest taką rzeczą, w której każdy się chowa, a ja słyszałem kroki. I nie wiem, skąd one były, ale mam wrażenie, że słyszałem kroki. Czekam, aż Lenti tam na górę wejdzie. Minęła minuta, nie ma nikogo, więc to oznacza, że we dwoje, co jest na pewno dobrą kryjówką, nie będę chciał zdradzać, ale weszli na dach. Jestem tego pewny. Słuchajcie, bo coś tu ciężkiego jest. Nie. Hmm, sprawdźmy ten dach jednak, bo spodziewam się tego, że ktoś tam wszedł na pewno. Nie no, po drzewie, drugi raz wchodzić na tą samą wysokość tego drzewa, musi być tu! He. Hmm, sprytnie było schować się na dachu, więc po prostu zobaczymy dalej, czy ktoś jest na górze może. Ja spodziewam się, że Ernest raczej by nie wszedł na dach, ale Lenti. Chyba że we dwoje weszli, żeby mnie zmylić. Na szafkach nie ma, Lenti to w ogóle się schowa w szafkach, jestem tego pewny. Druga minuta za nami. Nie wiem, czy tylko wy to słyszycie, ale ktoś chodzi właśnie po dachu na górę i było to słychać. Co oznacza... Haha, nice. Znaleziony. Albo na. To znaczy, że Ernest był na dachu, a Lenti tutaj się schowała. Byku. Sprytne, co? Wiem, gdzie jest Ernest, widziałem go pierwszego. I tu jest Ernest oczywiście. Co mogłem wam pokazać wcześniej, ale stwierdziłem, że sobie dam czas. Ale dobra kryjówa, mordo. Słychać cię było, jak wchodziłeś niestety. Bo dachówki waliły, jak wchodziłeś.
No, myślałem, że spojrzysz tu, a nie spojrzysz bliżej.
Że tu? A, nie, nie ma tak. No i znalezieni zostało minuta.
Nie miałam czasu. Dobra, teraz się nagrywa. Chyba się nie nagrało wcześniej, nie mam pojęcia, albo się włączyło nagrywanie nie wiem kiedy.
Dobra, uwaga. Pora zakręcić. Zobaczymy, co nam się teraz trafi.
Srogie zakręcę.
Uwaga.
No, jest ten.
Co?
No, ciężki, ciężki, trzymaj.
Czerwony.
No nie, ja tak nie umiem się na czerwonym chować.
No dobra, dobra.
Chowamy ciebie, a potem to ja już rozkminię coś.
Pod tym stary jest czarny zakamarek. Ała. Ała.
Wie, gdzie jest.
Co?
Dobra, spuść na Ernesta. Boże, jaki głupie spadł.
Dobra. Już czas, żeby zacząć szukać. Więc bierzemy się do roboty. Szukam! Hmm. Gdzie oni są? Dobra, jak zwykle patrzymy po kolei. Zapomnieli mi powiedzieć, ile mam czasu, ale mam nadzieję, że oni to liczą. Czy tu by się chciało... Nie, tutaj.
Zrobię chowanego, oszukiwanego. Glenti, wejdź do pokoju Ernesta, ja spadam na dół.
Tu jest dużo rzeczy. Za dużo.
Kurde. Czarny kolor. No cóż, no ciekawe, gdzie się Łukasz schował.
Ja wiem, gdzie co leży w tym domu. Dzisiaj robiłam pranie, jeszcze jest tam, w pralce. Pod schodami nie ma.
Ciekawe, gdzie Łukasz się schował.
Nie. Tutaj nie.
Łatwo go podniosłaś.
No.
W tym namiocie.
Hmm. Nikt poza mną nie będzie wyżej. Dobra, chyba jest na górze. A na dworze jest pusto.
Jakie są kryjówki na górze?
Może wszedł na dach? Nie. Tu też nie. Kurde, gdzie on się schował?
Też nie mam pojęcia.
Pamiętasz, kiedy z- zaczęłaś nagrywanie?
No, w łazience.
Ale w sensie jak wyszłaś? Jak skoń... W sensie tyle, ile leci, to jest twój czas?
No, mniej więcej, może trochę.
Bo już minęło ogólnie pięć minut.
Co?
No.
To nawet nie przyszłam wszystkich pomieszczeń. Gdzie on się schował?
Nie mam pojęcia.
Tam nie. Dobra, ostatni pokój nam zaczął, został i tak.
O nie! Co?
Dosłownej interpretacji się nie da koloru czerwonego zrobić.
O, co jest?
Masz największego farta.
No.
Czemu mam najlepszą kryjówkę? Zobaczcie. Przepraszam, to jest moja kamera gdzieś.
No właśnie nie.
No spójrz, jaka jest epicka.
Ej, nie zauważyłam tej kamery.
Ja też nie.
Planowałem dwie opcje. Jedno stanąć na środku twojego pokoju jak debil największy, ale z drugiej strony zmieniłem to.
Ale wiesz, że wygrałeś?
Tak?
No.
No bo zostawiłam sobie ten pokój na koniec i skończyło mi się
Po czasie było.
Ja wiem, bo w tym pokoju nie ma gdzie się schować, więc
film.
Aha.
jest najbardziej taki, że nie zobaczysz tutaj.
No.
A to, że za drzwiami ktoś stoi, to, to jest nierealne aż.
Mam nadzieję, że chowany wam się podobał. Następną edycję w sumie będziemy cisnąć już tak naprawdę za chwilę i pojawi się w momencie, gdy wbijecie pod tym odcinkiem pięć tysięcy łapek, więc zostawiajcie łapki w górę i następna edycja to będzie, że losujemy pokój, w którym musimy się schować, więc naprawdę uważam, że będzie ciekawe. No to co? Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. To na tyle. Subskrybujcie kanał wszystkich z paczki. Się z wami żegnam. Tak, na razie. Subskrybujcie.